Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie z Terra, z ekosystemu Terra. Dzisiaj odcinek wlatuje trochę wcześniej, ale myślę, że to się nic nie stanie i będzie dobrze. Zaczynając jeszcze tutaj od rynku, Bitcoin właśnie odbił, mamy 49 tysięcy dolarów, piękne odbicie. Pytanie, co dalej? Tego nie wiem, zastanowimy się w newsach, ale fajnie, fajnie to zaczyna. Jeszcze przed zaczęciem odcinka standardowo zapraszam Was do opisu, gdzie macie link do mojego Discorda, na którego serdecznie zapraszam, grupy z ogłoszeniami, Twittera, oraz linki do giełd, których używam osobiście. Także tu jeszcze raz na Discorda zapraszam. No i zaczynając. UST, czyli stablecoin w ekosystemie Terra, jest go już 9 miliardów, a do końca tego miesiąca Do Kwon obiecał, że będzie go 10 miliardów. Czy jest to możliwe? Z jednej strony dużo, dużo jeszcze go trzeba wyprodukować, bo jest to ponad 10%, ale trzeba też sobie powiedzieć, że jakieś 2 tygodnie temu UST było około 8 miliardów. Także tutaj Terra USD, czyli UST, nasz stablecoin, naprawdę ładnie sobie radzi. No i co najważniejsze, aby wytworzyć jedno UST, trzeba spalić 1 dolar w Luna. Dzięki temu Luna ostatnio, jak możecie zobaczyć, osiąga swoje ATH 82 dolary, pomimo złej kondycji na rynku. W sensie wczoraj osiągnęliśmy ATH, pomimo złej kondycji wczoraj. No dzisiaj rynek odbił, także Luna się tutaj już zatrzymała, no ale możecie zobaczyć, jakie tutaj mamy odbicie od 14 grudnia z 50 dolarów. No 50% zrobiliśmy, nie? Także to na pewno bardzo fajnie wygląda. Ja jestem zadowolony, że nasza Lunka rośnie. Niestety cały ekosystem Terra spada. Możecie sobie zobaczyć, tylko Anchor trzyma swoją cenę. Dalej te 3,5 dolara. StarTerra 3 dolary, no średnio, średnio, muszę powiedzieć. Kujira dolar 30 też spadła, aczkolwiek na Kujirze był listing na giełdzie, co mnie ucieszyło i liczyłem, że cena pójdzie fajnie do góry. No niestety po tym cena mocno rąbła, nie ładuje mi się chart, sorry. Ale wiem, że za niedługo ma być parę wydarzeń do Kujiry, także ja czekam ze swoją Kujirą jeszcze na sprzedaż. Lub coś zaczyna rosnąć, coś tam sprzedałem z tego lupa. Coś tu się na tym lupie dzieje, także fajnie. No i tak wygląda, powiedzmy, ekosystem Terra. Możemy tutaj pogratulować Playnity, które się zlistowało na topce i jeszcze tu jakiś token się zlistował. White Whale. White Whale się zlistował. Ważna info, Terraland sprzedaje swoją pierwszą nieruchomość, sprzedał już 23% swoich tokenów. No i jeżeli ktoś chce zainwestować, wchodzi na ich stronę, klika Invest i powiedzmy tutaj 300 dolarów może zainwestować. No i rocznie będzie dostawał z tego dywidendę na poziomie 14 dolarów. Wiem, niektórym się pewnie wydaje, że to jest mało, Rozumiem, jeżeli ktoś tak uważa, ale należy tutaj zaznaczyć, że to jest inwestowanie stablecoinów w nieruchomości i to może być dobre na bessę. To nie jest to samo, co powiedzmy, to nie jest kryptowaluta, nie? Także tutaj, bo niektórzy cisnęli, że to jest w ogóle bez sensu, jakby sens inwestowania w nieruchomości jest zupełnie inny niż inwestowania w krypto. Może nie, sens jest ten sam, ale wynik jest w pewien sposób trochę inny. Także tutaj no nie hejtujcie Terralandu za to, że mało zarobiecie, bo to zupełnie o co innego chodzi. Dodatkowo Astroport ogłosił swojego już airdropa za staking Luny. Za staking Luny dostaniecie 21 tokenów Astro, 28, także jest to spoko drop, nie jest to największy. Snapshot był robiony we wrześniu. No i możecie zobaczyć tutaj, że łącznie 12,5 miliona lun będzie dla Luna Biluna. Tutaj jeszcze TerraSwap LPs, jak ktoś ten. Na LP 82 Astro, ale no LP mniej osób pewnie dodaje. Także fajnie. No, także tak wygląda ten sheet. I tutaj na Astroport zaczęła się druga faza, Phase 2, The Astro UST Bootstrapping Pool. Bootstrapping właściwie, no nieważne, ja tam z angielskiego średni. Generalnie to jest to samo co z White Whale'em. Ja muszę sobie to ogarnąć, jak to działa. Nie ukrywam, że jeszcze w to nie wchodziłem, ale możecie już tutaj kliknąć sobie Provide Liquidity. Zaznaczacie, ile chcecie poświęcić Astro, czyli załóżmy, ja chcę 30 Astro poświęcić i w zamian chcę poświęcić, nie wiem, powiedzmy 300 Astro i 300 UST na to Bootstrap i w zamian mam dostać 2000 Astro, oczywiście to się mega zmniejszy i lock będzie do marca 28, ok. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, zapraszam Was do Michała Lewicza, on zrobi pewnie dziś film z tego lub gdzieś to będzie info, chyba na Terra Info wleciało info, o co tutaj dokładnie chodzi. Ja z tego bootstrapa nie robiłem jeszcze. No rano cena Astro była 30 centów w tym bootstrapie, już jest 75 centów, także fajnie sobie rośnie. Zobaczymy, jaka będzie cena Astro. Ja mam tutaj gwarantowane 366 Astro za zamrożenie 5,5 tysiąca dolarów i dodatkowo z airdropa mi około 30 tokenów wpadło. I na koniec jeszcze dwie rzeczy. Zainteresujcie się projektem Mindao. To jest projekt również na Terze, który będzie na Starterze pewnie. Polski projekt. Tutaj tak wygląda jego strona. Pewnie o nim nagram film dedykowany. Bardziej tutaj wytłumaczę działanie tej platformy, ale mówię, zainteresujcie się Mindao na ten moment, to jest fajny projekt. Dodatkowo dziś będą wyniki Luarta. Każdy dostanie e-maila, każdy kto wygrał. To będzie chyba jedno z lepszych IDO teraz na starterze. Możecie zobaczyć, że StarTerra ma Luarta, Lunaverse. Te dwa projekty są mega, mega dobre. No, Luart jest polski, aczkolwiek oni wyszli fajnie na cały świat, powiedzmy. I Galactic Punky są ich inwestorem. 50 tysięcy dolarów w nich zainwestowali. Także naprawdę Tutaj Luart Mega Projekt, Lunaverse Coming Soon to taki większy soon. Luart będzie w tym tygodniu, no do miesiąca, nie? Do 30 dni Luart powinien być. No i dodatkowo na Lunaverse w opisie macie link do rejestracji na whitelistę. 500 osób, 1200 osób wygra alokację na 333 dolary. Także podsyłam Wam w opisie link do właśnie tej whitelisty, żeby zapisać się na whitelistę. No i dodatkowo, tak myślę, że mogę przypomnieć moim widzom, za staking ANC, czyli Anchora, wchodzicie sobie na Nexusa co tydzień, raz w tygodniu i odbieracie tutaj airdropa, tak? Tu macie takiego airdropa, claim airdrop. On nie jest duży, bo PSI mocno spadło teraz, PSI, ale zawsze jest, tak przypominam, nie? Ja sobie odbieram raz w tygodniu airdropa, zawsze tam, nie wiem, 20 dolarów wpada, kiedyś wpadało nawet 80, no ale cena PSI poszła mega w dół. Także to by było na tyle, zapraszam do opisu, wszystkie ważne linki, wszystko ważne w opisie. Do następnego.